Dla graczy, którzy chcą dzielić się ulubioną grą ze znajomymi, nawet jeśli nie mają oni własnej kopii. To Share Play, wyłącznie na PlayStation 4. Dzięki Share Play i PlayStation Plus znajomi mogą patrzeć, jak grasz, przejąć kontrolę nad akcją oraz dołączyć do ciebie w przygodach trybu wieloosobowego, niezależnie od tego, czy mają własną kopię gry, czy nie. Chcesz, żeby znajomy zagrał w twoją nową grę? Albo pomógł ci przejść skomplikowany poziom? Pozwól mu przejąć kontrolę i patrz, jak gra za ciebie. Potem wkrocz do akcji i graj dalej. Rzuć wyzwanie znajomemu w meczu w trybie wieloosobowym lub wezwij wsparcie w trybie kooperacji. Wystarczy wcisnąć przycisk Share, aby wprowadzić go do gry z drugim kontrolerem. Graj ze znajomymi w twoje gry, nawet jeśli nie posiadają oni własnej kopii. To Share Play, wyłącznie na PS4.
This is for the players.